Zrobić krzyż tak, wykonać, jak tu jest wykonany, to jest ciężka sprawa. A tu to jak dawno się chodziło. Na bosaka, drzewo chruszcz się zbierało w lesie. A tu jest tak, niespokój na morzu, na lądzie, wiadomo, i w powietrzu. Coraz więcej wypadków. Kto się osiądzie na księżycu? Lasy to są płuca człowieka. To są lasy. To są na przykład moim zdaniem lasy. To jest różaniec. Młodzi se w kolczyki jeden koło drugiego ładuje, bo nie ma czasu różańca odmówić. A tu, kochani, tak mamusia cię nosi pod serduszkiem, jak i ty to serduszko masz. Taka jest prawda. Unia się rozleci. Tu są samoloty amerykańskie. Tu są czołgi ruskie. I baciuchy są. Te brzozy to są polscy żołnierze, którzy zostają aresztowani. Jest wojna, to jest wojna iracka. Anioł stróż pilnuje klasztoru. I tu Matka Boska stanęła na tym żołnierzu, na plecach, a on ma głowę przykręconą. No i oni ćwiczą, żeby tych zniszczyć. A żeby wojnę, to trzeba ludzi. Tych na tych napuścić, tych na tych. Niestety tak wojna trwa. Wojna niesie straszne straty. Szykuj się zawsze do wojny. To wygląda tak. To jest jednostrzałowy, łamany. Amunicję się wkłada do lufy. Z tego się tak zwanie nie strzela. I z czego się strzela? Z palca. Tu jest drugi z magazynkiem. Pięciostrzałowy. Szósty jest wprowadzony do lufy. To jest nabój. A to jest to, co się wbija do ciała. <laughs> Którŏ gitara ma taki głos? Musi sie rozegrać. Były czasy. Po góralsku coś zagramy. Zagrōm wōm to, co grają pod kościołem Mariackim. Tini, tini na skrzypcach, tini, tini, tini stapiska, a sie wezmą pod boki zadziwione ludziska. 90 lat mieli, żółte zęby, ale wszystkie mieli zęby. Pticzka lietaje, pticzka śpiewaje. Gdzieże ty, pticzka, gdzie ty, piewiczka? Dasz już dalszym. Ja chcioł zespół założyć. Mąż żonie, żona mężowi. Raz się żyje, raz się ślub bierze i raz się umiera. Wystarczy. Z 9,5 palca. Trzeba siedzieć i budy pilnować. Tak życie człowieka wygląda. To jest taka opowieść. Taka baśń prawdziwa.